No, zapomniałem, kurczę, <laughs> że na kuferku centralnym zostawiłem kamerę. Wymieniałem baterię i spadła mi kamera, jak żeśmy jechali po baterię od Papiowa Rocha do domu. Ale słyszałem mniej więcej, kiedy kamera uderzyła o kufer po lewej stronie, że mniej więcej orientowałem się, w którym miejscu. Nic się nie stało, spadła praktycznie w ziemię, w piasek. Działa. Także test uderzeniowy DJI Osmo Action 4 przeszedł. Jest podłączonym tym mikrofonem Ulanzi. Jarkowi ucieka płyn chłodniczy z Transalpa, także zawija się do domu, no musi. Się dwa razy na krótkim odcinku drogi zaczęła gotować, że nie ma co ryzykować.
Jak pani zarabia na życie?
Daję.
Co pani daje?
Daję dupy.
Nie wiem, co ona chciała, ale cyckami pomerdała. Oj, za stary na takie rzeczy jestem. <laughs> Muszę się Piotra zapytać, czy widzieli.
Pamiętałem, przez pierwsze 5 minut. Jak to Chudsza mówi, bank pamięci wymazuje rzeczy mało istotne, aby zrobić miejsce rzeczom bardziej ważnym. Mam wrażenie, że mój bank ma jakieś 32 giga pamięci, z czego 80% to jeść, spać i siusiu. Mówię wam, z wiekiem przydaje się format. Jadę więc na czele tego trzyosobowego peletonu. Ja, Julka i Piotrek. Nie gadam, bo wiatr przy prędkości 80 plus skutecznie uniemożliwia rozmowę. Chuda pojechała odebrać naszą pierworodną z zawodów strzeleckich. Więc jadę sam i to na przodzie. Jak ja nie lubię jeździć z przodu. W głowie milion pytań, jaką prędkość trzymać? Czy damy radę wyprzedzać? Czy szukać miejsca na przerwę? Czy widzieli koleżankę na poboczu? Tak, tutaj jeszcze pamiętałem.
Jakieś robótki drogowe. Widzę po lewej. Szanuj życie, siebie nie odbudujesz. No tak. Nowy most będzie.
Ale ładna droga się zrobiła. Aż można się zapomnieć. Dlatego co jakiś czas zerkam w lusterko, czy moi towarzysze nie są tylko małą plamką światła znikającą gdzieś w oddali, ale nie. Dzielnie podążają za 240-kilogramowym rumakiem, który tak naprawdę sam nie wie, gdzie jest.
Bobrowice. <clears throat> Ładna miejscowość. Już tak domki, domy wzdłuż jednej ulicy. A ładnie. O, bocianki!
No gruby, chyba trochę więcej tych ulic tutaj widać. Fajne zakręty, trochę piasku na asfalcie i motocyklista się też znalazł, nie ucinam. Nawet niedźwiedź się znajdzie.
What we at John West want.
Stróżka. No niby 16 km do miejsca docelowego. Za mną jedzie Piotrek na Junaku RX-1 125 i Julka Benelli BN 125. Ani się bardzo podobał. Nie wiem jak teraz. Teraz to powie, że RKS-ik się podoba. No wiadomo. Nie, pewnie też się Benelka podoba. Dobre motocykle. Ani by się spodobało chudszej, kurwa. Taka prędkość akurat. No szkoda, następnym razem. Kury na drodze. Czemu nie? No, kilometr do celu został. Jestem ciekaw, czy będzie tam można dojechać, czy też nie. Czy w ogóle co zostało? Może tak, od tego zacznijmy. Co tam w ogóle zostało? Uczytałem, że popada w ruinę cały ten obiekt. Jesteśmy w Osieku.
Rozglądam się nerwowo, czy w ogóle coś tutaj znajdziemy. Bo nasze wypady z Chudszą na ruiny, pałace czy zamki kończyły się na pocałowaniu klamki. Wiecie, teren prywatny, zamknięte, albo kiedyś tutaj coś było, ale to w 1850 roku. I teraz gówno zostało. O, szuterki i piaseczki. Tutaj pomyślałem, czy bym w interkomie usłyszał, ja dalej nie jadę. Aż mną zachwiało z zachwytu, że jednak coś tutaj widać. Więc pewny nadziei pojechałem dalej. Jesteśmy na miejscu. Po prawej pojawia się niczym dupa zza krzaka wieża. Ale zanim zobaczymy, co zostało, posłuchajcie, co znalazłem w internetach. Zapomniany dwór, co w Osieku stoi. Ten, którego mróz bielą tak ustroi. Niegdyś perłą był całej okolicy. Niejednego mędrca ugościł, zachwycił. Dziś ukryty tam za gęstwiny bielą. Gdzie śniegowe dywany puchu przed nim ścielą. Stoi opuszczony, strzegą go dwie wieże. Szepczące do niebios modły i pacierze. O zachowanie pamięci dworu spełni kras. Nim jego piękno zniweczył człowiek i czas.
Gówno widać.
Szybciej byś to nagrał Paranormal Activity.
No. Dobra, prowadź, bo tu masz świateło. A teraz ja jestem bez świateła. Oj. Aha, tu gdzieś ten hak był, nie?
Tu jest tu. Tu, o.
No.
Tam nie? Tak.
Ała.
Staje, tam jest drugi, nie? A tam. Końca czekaj jeszcze.
Ała.
Tu też coś było, ale zjebał.
To pewnie te wyjście na tą drugą basztę.
Możliwe.
Mówię, tu jest po lewej i tam po prawej też można wyjść.
Dobra.
Uwaga. O kurwa, uwaga, bym się sam wyjebał.
To ten kawał takiego tego, co to leży. Jest
A, tam jest to wyjście.
to. Śrubka.
O! Tu jest co nagrać. W baszcie jesteśmy. Jesteśmy w baszcie. No, bo tu są mega takie przejścia. Widzimy nogi. <laughs>
Dzień dobry.
Dobra, i zostałem Grażynę.
Wieżyczki są dwie, wiecie.
No, wyjechaliśmy właśnie z Osieka. Jadymy do domu. Bardzo fajne ruiny tego pałacu. Pewnie coś tam wrzucę, żebyście mogli sobie zobaczyć, jak to wygląda. Kilka zdjęć, może filmik. Fajnie, że jest to miejsce ogólnodostępne, bo coraz mniej takich rzeczy u nas jest dostępne. Zazwyczaj to albo już ogrodzone, zakaz wstępu, teren prywatny, albo część jest jakaś otwarta, ale pod warunkiem, że się coś do kasy wrzuci. Chudsza pisała, że córę już odebrała i że też będą wracać do domku. Także ja też do domku, obiadek i szykować się do pracy.
Od tej chwili, która za chwilę nastąpi, wracało się coraz gorzej. Niby nic, ale ból nogi doskwierał jeszcze przez 3 dni.
O kurwa. O, żwirek. Nie wiem, czy widzieliście, ale mną trochę zamajtało. Śmiesznie by było, jakbym się wyryżnął. Chwila nieuwagi. Dobrze, że nogą się podparłem. No widzicie, jak trzeba uważać, mimo to, że sucho, ładna pogoda.
Żwireczek na asfalcie i dupa.
Udało się utrzymać maszynę, podpierając się lewą nogą. Jednak wygięła się w nienaturalny sposób, zahaczając o set pasażera. Z czasem ból zaczął narastać. Na szczęście po kilku dniach wszystko wróciło do normy. Szacunek dla tych, co podnoszą się po glebie i jak gdyby nigdy nic, wsiadają na moto i jadą dalej. Chuda by teraz powiedziała, ja już glebłam 4 razy. Nadszedł czas oddzielić się od towarzyszy podróży. Trzymajcie się i do zobaczenia. Ja tymczasem zacząłem rozglądać się za miejscem na krótki postój. Noga boli, zęby bolą. Kuźwa, nawet dupa mnie zaczęła boleć. Przypomniało mi się, że w swoim magicznym kuferku mam środki przeciwbólowe.
Mała przerwa na tabletkę i papierocha. Muszę wam powiedzieć, że dobrze chudsza pomyślała i grubszemu dała wody. Bo szczerze to ja o tym nie pomyślałem. <clears throat> Już po krótkiej przerwie. Także wracamy do domu. Nowogród Bobrzański. Kiedyś często tu bywałem. Nawet kurde rowerem do Nowogrodu przyjeżdżałem. No i oczywiście nad jeziorko, nie? Do Dąbia. <clears throat> Do Dąbia to często rowerkiem się jeździło. Szczególnie na wakacje.
Dalej na Krajowej nic się nie działo. Wracałem przepisowo, ta, jasne, do swoich rejonów, więc pomińmy ten etap.
Jadę jeszcze zobaczyć na fontannę. Zapalę sobie i do domciu. No 3134 km przejechał Benek. Benelli TRK 702X. Trzeba wam powiedzieć, jestem zadowolony. Jak na te 3000 km to jestem zadowolony. Dość spory, duży i ciężki motocykl. Czuć tą wagę. No w winklach nie jest źle, aczkolwiek też nie próbowałem jakoś przeginać. Chociaż dzisiaj widzieliście, kurde, żwireczek i koło zabuksowało. Nie ma nikogo na fontannie, to jedziemy do domciu. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!